No właśnie, ja widziałem, tak, tak,
Tu był znaczy wiceadmirał teraz już jest.
Aha, wiceadmirał.
On ma 94 lata, Klimecki.
O matko, no to już...
Ale wygląda w mundurze, nikt by mu tyle nie dał.
No tak.
No, na mniej.
No.
<laughs>
W każdym razie tak to wygląda. O, jakiś biały samochód przyjechał.
No. To takie pytanie.
No mnie nie wpuszczają na działkę, nie mogę wjeżdżać samochodem.
No właśnie się dziwię, że tutaj samochód wjeżdża, a pan tutaj no...
Masakra. Wszyscy wjeżdżają, a ja nie. Chociaż mam legitymację osoby niecałkiem sprawnej. Na
No tak.
Aha.
kopertach niebieskich mogę parkować,
Aha.
No to dziwne, że nie można...
ale to jest złośliwe. To jest złośliwe, przecież celowe to jest robione.
Tak, tak, tak.
Szczególnie, że tu miejsce jest, prawda?
Nie, no tu wjeżdżałem, to mi zdjęcia robiła, że se parking zrobiłem, no cyrk.
No.
A jak była sekretarzem w poprzednim
Strasznie dziwna sytuacja.
Coś podobnego.
zarządzie, skarbnikiem, przepraszam, no to prosiła, żebym tu nie stawiał koło działki, tylko sobie zrobił wjazd.
Mhm.
Zrobiłem, a teraz nie mogę wjeżdżać.
No rozumiem.
No cyrk normalny.
Tak, bardzo szkodzą, no.
Straszne szkodzenie.
Co to za utrudnianie życia i działkowcom?
Tak, dokładnie.
No dobra, a tak naprawdę to co, wy kawalerowie co? Co macie za plany?
No cóż, no.
Młodzi ludzie?
<laughs> Trzeba popatrzeć w przyszłość, no.
Dziewczyny macie już?
No ja mam akurat, no i w przyszłości na pewno.
Co, żeniaczka będzie czy nie będzie? Szykuje się coś?
To musi być. <laughs> Bez dwóch zdań. Na pewno tak, no.
No dobra, a ty?
Nie, ja jeszcze...
Inżynier? A co, skończyłeś Politechnikę?
Ja inżynier... Nie, Akademię Morską.
O, bardzo dobrze.
No.
A ja byłem asystentem profesora na Politechnice Gdańskiej w katedrze aparatury i maszynarstwa chemicznego. Mam kumpli na Akademii Morskiej też wykładowców.
Aha.
No taki Antoni Rudnicki wykładał też, a już nie żyje.
To nie znałem akurat.
No bo ty młody jesteś. No to był 89 rok, jak ja zakończyłem, czy 90 rok, jak zakończyłem Politechnikę.
Tak, tak. No to tak, tak.
Mhm.
No i też miałem problemy, bo byłem mężem zaufania Solidarności, chociaż wybrano mnie, jak już mnie zwolniono.
Mhm.
Mhm.
No bo po prostu
Rozumiem.
był taki komunistyczny dyrektor.
Mhm.
Jak mnie zobaczył z Januszem Śniadkiem w Gdyni,
Aha.
Tak, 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 tak.
że siedziałem obok niego na mszy księdza Jastaka,
Mhm.
Aha, aha.
była żałobna msza,
Mhm.
Aha.
no to nakazał zwolnić mnie. I mój profesor, który na ty z nim byłem, kazał,
Ha.
Nie miał wyboru.
mówi, on mi kazali, ja cię muszę zwolnić. Ja mówię, to mi kazał, on mi wypowiedzenie w swoim imieniu pisał, Lewandowski.
To jeszcze czasy takie komunistyczne były, nie?
No to był, nie, no to nie były komunistyczne, to był 90 rok, przepraszam bardzo.
Tak. To już
No to już takie przejście było niby
Ale na
po, już po.
no, no.
Politechnice tam dalej siedzą jeszcze, słuchajcie, jeżeli profesorowie mają po 80-90 lat, no byli, albo tak się trzyma, bo
No tak, są tacy, tak, tak, tak.
No.
profesorów musi być odpowiednia ilość, żeby był tytuł mogło nadawać. No.
No oczywiście.
Mhm.
Tak to wygląda.
No.
No ale to najlepsza szkoła Politechnika tutaj, nie? To trzeba przyznać.
No tak, no ale Akademia Morska też nie jest, ale ty byłeś tej marynarki wojennej?
Nie, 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 jak byłem w Akademii Morskiej, Akademia Marynarki Wojennej to jest inna szkoła, nie?
To inna szkoła, no myślałem, że bo jest Akademia Marynarki Wojennej też, nie?
Tak, tak, nie, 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 nie. Nie, Akademii Morskiej.
Mhm.
Akademia Morska to cywilna, czyli...
Tak, cywilna, cywilna, tak, tak.
No i co, na statkach nie pływasz? A ty tam miałeś okrętowe jakieś...
Nie, to nie nie. Miałem, ale to nie moje klimaty, także.
Elektryko, nie chciałeś pływać.
Nie, nie moje klimaty. Nie.
No brodę masz na kapitana, byś...
No tak, ale gdzie mi do kapitana, panie Sławku?
<laughs> Ja...
Daleko mi do kapitana, daleko.
Tak, no dobra. No to dziękuję wam, żeście przyszli, fajnie
Dziękuję
My też bardzo
było.
bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
dziękujemy.
Cześć.
Bardzo dziękuję, uszanowanie.
Moglibyśmy sobie jeszcze zdjęcie zrobić z panem?
No, pewnie, trzeba. No sobie stań, a to macie aparat, no dobra.
To co, twoim może? Twoim telefonem zrobimy.
Tak, ja zrobię, no.
Zdjęcie trzeba zrobić, tutaj macie misiek jest do kompletu.
Dobra. Tak, oczywiście.
Także sobie zdjęcie róbcie. Nie, może żona zrobi nam razem.
No.
No
Tak, a
Tak, niech pan
jasne, we trzech.
wyłącz kamerę, już skończymy.
stanie, a potem ja ten.
Dobra.
Ja tutaj tym zrobię jeszcze tylko.
No ale tym też zrób, ale potem wyłączysz kamerę,
No.
Dobra.
bo już kończymy ten reportaż. Dziękuję bardzo <laughs> naszym widzom. Podziękujcie
Bardzo dziękujemy za miłe
Dziękujemy bardzo.
Telewizji Narodowej.
spotkanie. Tak, bardzo dziękujemy.
<laughs> Ahoj.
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 Zamykaj. Dobra.
Dobra.